Cześć i czołem, witam Was w grze Insurgency. Jest to F P S-ik. Dostałem go w prezencie od pewnej osoby, za który za ten prezencik bardzo, bardzo dziękuję. Cóż mogę powiedzieć, jest to takie C S G O. Nie no, nie mogę porównać tego do C S G O. Jest to F P S po prostu, który jest w trybie hardkorowym. Czyli um, nie mamy tutaj żadnych, absolutnie żadnych znaczników, żadnej mapy, żadnych punktów pokazywanych, skąd strzela wróg. Rozpoznajemy wroga po jego ubraniu. A dokładnie to jest taka taktyczna... Zaraz, graj. To jest tu, czy tutaj? To jest taka strzelanka ym, taktyczna, nastawiona na typowe multi. To jest komercyjna kontynuacja popularnego moda Half-Life dwa. I w grze mamy starcia w lokacjach ym, kraju Bliskiego Wschodu, starcia między oddziałami wojsk zachodnich a lokalnymi e, muzułmańskimi rebeliantami. I gra jest nastawiona na bardzo duży realizm. Poziom realizmu jest taki, że wystarczy jedno trafienie, aby zabić przeciwnika i gra to w, w sumie współpraca, tylko i wyłącznie współpraca, inaczej nie zrobimy totalnie nic. I teraz tak, drużyna A uderzeniowa, wsparcie weźmy. No ja niestety nie znam map, w ogóle nie znam map. Opcję jeszcze ściszę dźwięk, ponieważ jest to trochę głośno. Okej, chyba. Chyba tak. Grafika jest bardzo znośna, bardzo fajna. Jak widać, no teraz, kurczę, nie wiem jak, do kogo mam strzelać tak naprawdę. Aha, to są nasi, czyli tak wyglądają. Dlaczego muzułmańców mam? Nie chcę brudasów, chorych idiotów. Do tego chyba przychodzą tutaj Jak to się mówi, yy, rozwiązanie z innych gier, czyli ulepszanie, ulepszanie broni. Przedtem miałem misję nocną. Totalnie, totalnie nic nie widziałem. Aha. Wszystkie siły przeciwnika. Jeszcze nie ogarniam gry. Nie wiem, nie wiem o co, w jakim trybie chodzi, bo jest to moja druga w sumie bitwa. Czy tam mecz, tak to nazwijmy. Ale jak widzicie, bardzo fajnie jest pokazane tutaj gracze, są awatary, klasa, wszystko dokładnie pokazane. O, ktoś tam się cieszył. Dobra, kontakt, Ministry Night. Coś mam kliknąć?
The ministry because my prime minister lives there.
Aha, ale nie wiem, o co chodzi, dobra. Because coś tam. Because. No i jest ciemność i znowu będziemy mieli noc, a ja nie mam żadnego noktowizora. <laughs> I tu jest problem, słuchajcie. Ale jest po polsku to. Broń w... Przeszukaj teren, zniszcz zapasy broni wroga albo po prostu wyeliminuj całą przeciwną drużynę. Pamiętaj, bronić swoich zapasów zbroi, gdy je straci, twoja drużyna nie będzie miała możliwości. Dobra. No dobra, niech będzie to. Cholernie trudna gra. Ale mam nadzieję, że się w nią tutaj mm, wgram. A właśnie, opcje, sterowanie. Yy, co my tutaj edytuj klawisze? Zmiana wyposażenia. Control, Space, Shift, yy, mouse, celowanie chwilowe. Możesz w mordę przenoś, zmiana trybu ognia X, latarka, laser G, użycie podniesienia broni, akcesoria. Mhm, dobra, czyli G to jest e, latarka, ale my latarki nie mamy. No niestety. I teraz, no właśnie, ja muszę pierw ogarnąć tą grę. W każdym, na każdym trybie. O co chodzi? Możemy sobie tylko i wyłącznie tak celować. Bądź grać na słuch.
Ale na słuch również nie mogę za bardzo grać, ponieważ no musiałbym na maksimum ustawić. Oj, kurwa, ale się wystraszyłem. I zobaczcie, to jest właśnie to, nie? Jeden gość przy kampi i co? I teraz mamy... Dobra, on tutaj idzie. Albo i nie. Albo i nie idzie. A teraz mamy widok z innych osób. O kurwa, to będzie bardzo trudny, ciężki kawałek chleba, aby w to grać. Ale gierka mi się podoba, jest naprawdę spoko. Nie ma jakiegoś strzelania pół magazynka w gościa, żeby go zabić. Okej. Możemy się kucać lub też czołgać, słuchajcie. Eee, I teraz tak. Kurwa mać, ja... Pojedynczy. Tutaj właśnie goście mają... Ojej, goście mają przewagę, ponieważ no mają rozbudowane tu już jakoś postacie. O, właśnie, widzieliście? Pięknie. Ktoś mnie strącił. Ja go nie widziałem. I to jest naprawdę, naprawdę cholernie ciężka gra. Można to nazwać nawet no, symulatorem w pewnym stopniu. No nie jest to symulator pełnym ryjem, ale no zakampić się i czekać po prostu na przeciwnika. Oczywiście muszę ogarnąć również tryby gry, bo nie lubię typowe deathmatche. Biegnę za nimi, bo tak naprawdę nie wiem co, gdzie i jak, nie znam. Oj, oj, oj. Nie znam map w ogóle. O kurwa. Masakra. To są wymiatacze jak nie wiem. Ale jeśli ktoś czuje się na, na siłach, naprawdę, tutaj polecam gierkę. Bolo Bartuś opuścił grę. I tutaj chyba już mamy... Nie, jeszcze mamy. No super, wychodzę zero do trzech. jeden zero. No ale zobaczcie, tu nie ma takich wyników, że jeden sobie kurwa zabija dwudziestu czy trzydziestu graczy, nie? To to jest... O. Dobra, czołgamy się, możemy się czołgać teraz. Ciemność, widzę, widzę ciemność, nie?
No, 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 no. Gość ma latarę. Może tutaj się usadowię? Chciałbym kogoś zamordować. Słyszę strzały. Kurwa, ktoś gdzieś łazi. A, widzieliście? Moment. To był tylko moment. Jeden strzał. I trup. Ale kurwa, dobre jest. Jest naprawdę trudne. Tutaj kampienie się opłaca. W niektórych momentach naprawdę. Znaczy tu nie ma ogólnie takiego biegania, nie? Że biegacie jak w Battlefieldzie i giniecie i, i lecimy dalej, nie? Takie sranie na czas. Byle szybko, byle... <coughs> Nie, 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 nie. Tam jest gość. Tylko teraz tak, pytanie. Pytanie, czy ktoś ginie. Ktoś ginie, słychać strzały, ale nie wiadomo gdzie. To chyba mój. No raczej. Dźwięki... Dźwięki broni bardzo ładnie odwzorowane. O fuck. Kurwa. Ktoś idzie na prawo chyba. What the fuck? Dwóch było. Skurczysyny. A, jest! Zabiłem go jednak. Widzieliście? Krótka seryjka puszczona. I właśnie tu nie ma... O, najważniejszej rzeczy nie powiedziałem. Nie ma tutaj czegoś takiego jak pokazywanie, że kogoś zabiliśmy. Tylko i wyłącznie możemy sprawdzić to tabem. Hmm, czy kogoś zabiliśmy, czy też nie. Zobaczcie, jeśli ktoś nie ma latarki lub czegoś, można się ukryć w cieniu na tle jasnego, na tle jasnego tła, tak to nazwijmy. I y, możemy kosić przeciwnika. No to jest, kurczę, to naprawdę rewelacyjne.
Kurwa. Przecież to mój jest. Nie? No jeszcze muszę się przyzwyczaić do tego, bo niestety, ale... Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Panie. O! Skurczybyk. Może gammę zwiększyć, no nie wiem. Muszę pokombinować, bo jest cholernie ciemno. O! Znowu coś. Snajper. Albo coś. Ten jest dead. Broni podnosić chyba nie można. Chyba że w jakimś innym trybie. Kurwa, gdzieś ktoś był. Ktoś chyba z tej strony idzie. <laughs> Pociski uderzyły. Zabłąkane. Fuck. Co to? Granat. Myślałem, że to jest granat. Ups. To może ja lepiej poczekam. Wód? Ho. No i? Uff, cisza. Dostał. Dostał. Zajebisty jest dźwięk broni. Po prostu jest masakra. Teraz kurwa mać, jak tu się dojrzeć, nie? Jak ktoś biegnie, jak tutaj <laughs> ledwo co widać. Dobre. To jest dobre. Strzeliłem na pałę i trafiłem w sumie. O, jest problem mały z um, przechodzeniem.
Kurwa, nie wiem, gdzie mam przejąć ten punkt. Niby tu, tak? Dobra, przejmujemy. Okej. Zobaczcie, piękne. Coś pięknego to jest. Ktoś tu jest. A! Cholera! Ale dobre, nie? Coraz bardziej mi się podoba. Dobra. Patrzymy. Ale gość miał pecha, ja pierdzielę. Uff. Agenci dwa, rebelianci zero. Aha. E, ile tu jest graczy? dwudziestu dwóch. Aha, no tak w ogóle jeszcze wspomnę o Kill Death. Czterech zniszczyłem, zabiłem, no. Um, jeśli chodzi o serwery, to jest ponad tysiąc serwerów, tysiąc blisko dwieście. Naprawdę jest dużo graczy, no, no, znaczy dużo, no. siedem tysięcy osiemset graczy w obecnej chwili jest. Rano również jest wielu graczy, można znaleźć sobie spokojny serwer w różnych trybach gry. Ojej. Ach, skurczybyk. Dobra, słuchajcie, na tym zakończę, bo nie ma sensu ciągnąć tego dalej. Jak ogarnę bardziej grę, to dam znać, dam znać, filmik nagram. Także dzięki bardzo. Trzymajcie się i polecam grę.